Gdzie mnie ciągniesz, kobieto? Przecież gdzie ja do kuchni, to mnie, ja i muszę iść do pracy.
Siadaj!
No siedzę i co? Eee, ale od tego czasu to wtedy to ani razu cię nie zdradziłem. Mogę przysiąc na co chcesz.
Nie, Solejuk, mnie teraz nie o głupoty rozchodzi się. Solejuk, ty mnie teraz przysięgniesz, że to, co ja za chwilę tobie powiem, nikomu nie wygadasz, choćby i pasy z ciebie darli.
A, a co mogę przysiąc? Co mi tam?
Ale jak pary z gęby puścisz, to cię tak osobiście to siekierą popieszczę, że ci żadne chirurgi nie pomogą.
No dobra, przysięgam.
No.
No kupon, i co?
Zobacz, ile trafionych na nim zakreślone jest.
Sześć?
Sześć.
A kupon nasz?
Nasz solejuk. Nasz. Bo osobiście na chybił trafił zagrała. Nie wiem. Nie wiem, jakąś taką fantazję miałam, nie wiadomo skąd. I na kumulację padło. Pięć milionów wygrane jest.